Zastanawiam się, ile razy już powiedziałam słowo totalnie w tym filmiku. Możecie liczyć i napisać mi później w komentarzach, ile tego wyszło. No dzień dobry! <laughs> Przyszłam do Was z Twittera, tam jestem znana bardziej jako Lunares Leporem, Lora. Tutaj bardziej prywatnie. Mam na imię Sandra, jestem magistrem pielęgniarstwa z dwuletnim doświadczeniem w zawodzie. Na co dzień pracuję na oddziale kardiologii oraz w zakładzie diagnostyki obrazowej. Ten kanał założyłam po to, żeby pokazać Wam troszeczkę lifestyle'u oraz tego, jak żyje się młodej pielęgniarce na tym świecie. Także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z treści, które Wam chcę przedstawić. W dzisiejszym odcinku mm, chciałam przekazać Wam takie rady starszej siostry o tym, co chciałabym usłyszeć jako pielęgniarka rozpoczynająca zawód, o tym, jakie rady mogą chcieć usłyszeć młode pielęgniarki, świeżo upieczone pielęgniarki. Jeżeli jesteś właśnie taką pielęgniarką lub jeśli jesteś właśnie takim pielęgniarzem, wielkie gratulacje! Skończyłaś studia, obroniłaś pracę licencjacką, czeka przed Tobą naprawdę jazda bez trzymanki. I uwierz mi, wiem co mówię, ale y, pomimo wielu wzlotów i upadków, na pewno finalnie będziesz zadowolona z tego efektu. Zapomniałam o najważniejszym. Y, zanim zaczniemy, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo jest mój pierwszy filmik, zróbcie sobie coś dobrego do jedzenia, zróbcie sobie coś dobrego do picia. Ja dzisiaj serwuję karmelową, mrożoną latę. Zdecydowanie tak najlepiej się pracuje. Myślę, że możemy zacząć już tak oficjalnie. Punkt pierwszy. Bądź świadoma, świadomy tego, że prawdziwa nauka dopiero się rozpoczyna. Prawda jest taka, że wszyscy, którzy przyszliście do tego filmiku najprawdopodobniej i chcecie coś z niego mm, wyciągnąć dla siebie, jesteście po studiach licencjackich. I teraz zrujnuję Wasze marzenia. Studia licencjackie nie przygotowują do pracy w tym zawodzie. Prawdziwa nauka zaczyna się dopiero na oddziale i that's okay. That's totally okay. Totalnie powinniście mieć tego świadomość. Nie przejmujcie się, jeżeli nie będziecie znać rzeczy, ponieważ każdy z nas to przechodził. Każdy z nas to przechodził. Prawda jest taka, że na studiach licencjackich faktycznie na tych praktykach możecie się dowiedzieć um, rzeczy różnych, ale nie jest to tak dokładne i nie jest to tak, nie angażuje to Was aż w taki sposób, żeby mogło się to równać z prawdziwą pracą w zawodzie. Przede wszystkim, o czym mało się mówi na studiach, są to leki. Jasne, wszyscy jesteśmy po farmakologii, jasne, wszyscy przerabialiśmy te wszystkie substancje aktywne, co na co działa i tak dalej, ale nikt nas nie uczy zamienników leków, a jest ich naprawdę ogrom. Jest ich naprawdę ogrom. Jeśli chodzi o mnie <laughs> i o moje osobiste doświadczenia, ja sama y, zamienników najważniejszych leków na kardiologii uczyłam się trzy miesiące. A i tak do tej pory zdarza mi się nie wiedzieć, bo to jest po prostu ludzkie. Pracuję dwa lata i dalej nie znam zamienników wszystkich leków. That's okay. That's okay. Totalnie nie przejmujcie się tym. Zastanawiam się, ile razy już powiedziałam słowo totalnie w tym filmiku. Możecie liczyć i napisać mi później w komentarzach, ile tego wyszło.
Jeśli chodzi o zamienniki leków, to nie przejmujcie się tym, jeżeli wasza przeglądarka internetowa przez najbliższe trzy miesiące od rozpoczęcia waszej pracy będzie wyglądała jak Atoris zamiennik, nie wiem, Carvedilol zamiennik. Mówię teraz o takich lekach stricte kardiologicznych. No, dałam przykład, dałam przykłady. Tych zamienników jest ogrom. Mało który lek nie ma zamiennika tak naprawdę. Dodatkowo, jeśli chodzi o przygotowanie do zabiegów, o asystowanie do zabiegów, o założenie wkłucia centralnego, co jest tak naprawdę na zdecydowanej większości oddziałów. No w moim przypadku przygotowanie do nakłucia opłucnej. Yy, wszystkie tego typu rzeczy to jest coś, co w większości przypadków nie było Wam dane. Głupie założenie wkłucia obwodowego. Szczerze mówiąc, ja pierwsze wkłucie obwodowe założyłam dopiero w pracy. Na studiach nie było mi dane założyć wenflonu. Yy, także przyszłam i nauczyłam się tego dopiero tam. Dajcie sobie czas. Yy, Naprawdę, tylko bądźcie świadomi tego właśnie, że to się dopiero rozpoczyna. Wszyscy wiemy, że teoria rzadko idzie w parze z praktyką. Ja też yy, przychodząc do pracy znałam teoretycznie większość rzeczy, a wychodzisz w praktyce, wygląda to wszystko <laughs> zupełnie inaczej i moja teoria ze studiów mogła iść równie dobrze do kosza. Także yy, głowa do góry, bądźcie świadomi, ile nauki Was czeka, zepnijcie to jakoś i, i dacie sobie radę. Punkt drugi. Jeden z najważniejszych rzeczy y, początkującej pielęgniarki i pielęgniarza, nie bójcie się pytać. Nie bójcie się pytać, znajdźcie sobie taką y, najbardziej comfy person na y, oddziale, taką kobitkę bądź faceta, który nie odmówi Wam tej pomocy, bo też musicie być świadomi tego, że jesteśmy różni i, i pielęgniarze i pielęgniarki są różni. Mogą Wam odmówić pomocy, możecie słyszeć, że jesteście po studiach, więc powinniście to wszystko wiedzieć. Bo często jest tak, że zapomniał wół, że cielęciem był i niestety ta, niestety, niestety może być Wam ciężko na początku. Jednak mimo wszystko nie zrażajcie się, nie bójcie się pytać. Lepiej jest zapytać sto pięćdziesiąt razy niż, yy, niż raz zrobić pacjentowi krzywdę, taka jest prawda. Także nie przejmujcie się tym za bardzo, pytajcie, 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 ale też uczcie się na tych pytaniach. Uczcie się świadomie i uczcie się aktywnie. Pytajcie się też aktywnie i pytajcie się świadomie. A wszystko będzie dobrze. I co najważniejsze, pytanie się nie jest powodem do wstydu. Starsze pielęgniarki, młodsze pielęgniarki, pielęgniarki w średnim wieku, wszyscy pytamy. Wszyscy pytamy i to nie jest tak, że starsze pielęgniarki takie z doświadczeniem naprawdę mega, gdzie są to mądre babki, nie zadają w ogóle pytań. Nieraz zadają te pytania, po prostu, bo każdy jest człowiekiem, medycyna się diametralnie zmienia. To jest to tak dynamiczna działka nauki, że strasznie ciężko nad tym nadążyć tak naprawdę, więc pytamy. Nie bójcie się pytać, wszyscy pytamy, pytanie to nie wstyd. Za to głupio byłoby zrobić pacjentowi krzywdę z takiego powodu, że nie zapytaliście o co by. Rada numer trzy.
Przez pierwsze tygodnie noście ze sobą zeszycik, notesik, cokolwiek i zapisujcie wszystkie ważne rzeczy. Wszystkie ważne rzeczy pokroju nawyków na Waszym oddziale, tego, jak się to robi tutaj. Jakieś właśnie zamienniki leków, tak jak mówiłam wcześniej, jak wygląda dawkowanie, jak wygląda rozcieńczanie, jak wygląda przeprowadzanie wszelkich procedur, o których godzinach mniej więcej robi się jakie rzeczy. I ogrom, ogrom, ogrom rzeczy. Wszystko sobie to zapisujcie, czytajcie sobie to na bieżąco, a nie migniecie okiem, a opatrzycie się z tym wszystkim i będzie Wam o wiele łatwiej. Będzie Wam o wiele łatwiej. Mi taki zeszycik niesamowicie pomógł, pamiętam, założyłam sobie taki zeszycik. No na początku dziewczyny się troszeczkę ze mnie tam śmiały z takiego zeszyciku, ale tak w takich przyjaznych, przyjaznych relacjach. Napisałam sobie tam wszystkie zamienniki furosemidu, wszystkie zamienniki diuredu, wszystkie takie moczopędne rzeczy. Miałam napisane, co się podaje, o których godzinach tutaj, co się podaje na czczo, co się podaje nie na czczo, co się podaje na przykład w jakiej kroplówce. Naprawdę i niesamowicie mi to pomogło. Niesamowicie mi to pomogło. Ja potem już zostawiłam sobie ten zeszyt na oddziale i wiem, że niektóre koleżanki też z niego korzystały, więc naprawdę świetna sprawa, świetna sprawa. Pamiętajcie, że jak ktoś Wam coś powie, jak ktoś nam coś mówi, to bardzo łatwo jest to potem zapomnieć. Mówimy, że o, zapamiętamy, zapamiętamy, a bardzo często jest tak, że nie zapamiętujemy tego, bo mamy natłok różnych rzeczy do zrobienia i, i to się zapomina. A jednak słowo pisane jest słowem pisanym, zostaje na stałe i, i potem nawet fajnie się wraca do, fajnie się wraca do, do takich zeszytów po czasie i, i się wspomina, jakim się było zielonym na początku i, i fajnie się monitoruje swój progres. Także mega, mega polecam ten sposób. Rada numer cztery. Coś, co jest bardzo istotne i coś, co może naprawdę bardzo wiele zmienić, to jest zostawianie po sobie porządku, dokładanie sprzętu, kiedy się go zużyło. Naprawdę. Wy sobie nie zdajecie sprawy, znaczy jeszcze sobie nie zdajecie sprawy, ale uwierzcie, że prędzej czy później no będzie to wytknięte, jeżeli nie będziecie tego robić. Nikt nie chce przyjść na dyżur i zastać y, pustej szuflady z niedołożonym sprzętem. Nikt nie chce zastać pustych opakowań po lekach, bo ktoś tego nie wyrzucił. Nikt nie chce zastać splątanych kabli, kiedy trzeba zrobić E K G na samym początku zmiany i coś się dzieje na oddziale, a pięć minut zajmuje nam rozplątywanie kabli i w ogóle mycie ich, bo są brudne. I nikt nie lubi zastanego syfu na blacie w zabiegówce. Przysięgam Wam. Nikt tego nie lubi, więc nie róbcie tego. Jak nie chcecie zrobić po sobie złego wrażenia na samym początku, to zostawiajcie po sobie porządek. Dobra rada starszej siostry, zostawiajcie po sobie porządek. Nieważne co i jak, zawsze porządek ma być. Rada numer pięć dotyczy bardziej już takich relacji, że tak powiem, w socjalnym, między pielęgniarkami, nie samej pracy, tylko, tylko właśnie tych waszych relacji między sobą. Pamiętaj, że jesteś w pracy.
Jesteś w pracy, a nie w barze, to, to nie są twoje psiapsie. I jasne, po czasie wasze relacje będą się coraz bardziej zaciskać i, i może, może wtedy to będzie odpowiedni czas, ale na samym początku powstrzymaj się może od nadmiernym wylewaniem na temat swojego życia prywatnego, na, na temat jakichś tam swoich traum, y, albo na temat y, innych pielęgniarek. Staraj się nie obgadywać tych dziewczyn, bo one znają się kupę czasu. I, I prawda jest taka, że kiedy osobiście na mój oddział przychodzi ktoś nowy i zaczyna swoją karierę zawodową od obgadywania dziewczyn, z którymi pracuję od początku mojej kariery, no to nie świadczy to dobrze o tej osobie i to potem niestety też rzutuje na całą pracę i, i to nie, nie, nie robi dobrze. To nie robi dobrze, unikajcie tego w ogóle, nie fajnie jest obgadywać i, i starajcie się tego nie robić, okej? A kto wie, może po czasie, tak jak mówię, staniecie się psiapsi z tymi dziewczynami i wtedy to będzie czas, żeby zachowywać się jak w barze z psiapsi. Początki nie są od takich rzeczy. Rada numer sześć. Rada numer sześć ode mnie jest taka: bądź życzliwa, bądź miła, ale bądź też w tym wszystkim autentyczna. Bądź też w tym wszystkim autentyczna, ponieważ nikt nie lubi sztuczności, a to naprawdę widać. To naprawdę widać, kiedy ktoś jest sztuczny, kiedy ktoś nie jest z tobą szczery. Przede wszystkim coś, co możesz zrobić od samiusieńkiego początku, przedstaw się po prostu. Przyjdź do tego socjalnego, powiedz cześć, jestem Marysia, Asia, Kasia, Basia, ktokolwiek. Jestem nową pielęgniarką, będę z Wami współpracować, bardzo miło mi Was poznać. I nie zdziw się, jeżeli te dziewczyny nie zapamiętają Cię na początku. Niczym się nie przejmuj, przedstawiaj się za każdym razem nowo poznanej osobie jako pierwsza. Jest to wyraz grzeczności, jest to wyraz takiego szacunku i, i to po prostu dobrze świadczy o człowieku i, i też sprawi, że będą o Tobie koleżanki i koledzy myśleć na pewno bardziej pozytywnie niż, niż negatywnie. Wracając jeszcze do tej autentyczności, na początku będą szargały Tobą niesamowite emocje. Jest to coś nowego, jest to pierwsza taka bardziej poważna praca. Jest to praca w zawodzie, na który czekałaś najpewniej, no przynajmniej całe studia czekałaś na ten moment i będziesz podekscytowana. Ważne jest tylko to, żeby właśnie to wszystko wyszło tak, tak fajnie. Tak fajnie i, i też się nie zraź, jeżeli ktoś będzie próbował ugasić twój, twój zapał na samym początku, bo może też tak być. Z mojego własnego podwórka pamiętam, że przyszłam do pracy. Ja ogólnie w mojej pracy jestem znana raczej z tego, że no, często jestem pełna energii i często to słyszę, że, że wszędzie jest cię pełno i, i, i jesteś taką iskierką czasem. Pamiętam, w, w pierwszym tygodniu mojej pracy trafiłam na pierwszą reanimację, no i udało się um, tą reanimację pomyślnie skończyć. I ja byłam tak podekscytowana, że ja się popłakałam ze szczęścia na tym oddziale. Popłakałam się ze szczęścia, musiałam iść do każdej pielęgniarki i po prostu powiedzieć, co się stało, że to była, to była reanimacja i że się udało. I ja nie wiem, co ja sobie wtedy myślałam. Myślałam sobie wtedy, że to chyba, nie wiem, pierwsza reanimacja w życiu tej kobitki, która pracuje trzydzieści lat na tym oddziale. I na nich to nie robiło już żadnego wrażenia. No ale wtedy to dla mnie było coś niesamowitego. Mm. I trochę się wtedy zraziłam na to, że dlaczego nikt nie podziela mojego entuzjazmu.
Bo przeżywały to bardzo długo i bardzo często i to jest dla nich swego rodzaju codzienność. Także yy, też się tym nie zrażaj. Po prostu pozwól sobie przeżyć swoje emocje pomału, byleby to wszystko wyszło szczerze. Moją kolejną radą, yy, chyba siódmą, być może, jeśli nie, to sorry, yy, jest to, żebyś pomagała starszym koleżankom. Z jednak, z zaznaczeniem, z bardzo ważnym zaznaczeniem, żebyś nie dała się wykorzystywać. Na początku na pewno będziesz na językach całej dyżurki, no bo jest to nowa sytuacja, jest to nowa osoba, będą Cię oceniać, na pewno. Więc ważne jest, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, dlatego warto jest być pomocnym. Warto jest być pomocnym, jednak w momencie, w którym już cały kurz Twojego przyjęcia opadnie i wszyscy się do Ciebie troszeczkę już przyzwyczają, nie pozwól, żeby pomaganie Twoim koleżankom wpłynęło negatywnie na Twoją własną pracę. Co mam na myśli? Jeżeli masz ciężką robotę na swoim odcinku, a Twoja koleżanka nie ma zbyt dużo roboty na swoim odcinku, ale jesteś młodsza, więc powinno być tak, że pomożesz, kosztem tego, że na przykład nie wyrobisz się ze swoimi pacjentami, nie, nie podasz im leków w czasie albo cokolwiek, naucz się odmawiać. Naucz się odmawiać yy, i to nie wpłynie źle na Wasze relacje. Przynajmniej nie powinno wpłynąć źle na Wasze relacje, bo każdy powinien zrozumieć, że miałaś swoją pracę. Jeżeli ktoś nie rozumie tego faktu, świadczy to tylko i wyłącznie o nim. Jeżeli będziesz rzucać wszystko tylko po to, żeby komuś pomóc, a ten ktoś na przykład nie będzie chętny, żeby pomóc tobie w pomaganiu sobie, cokolwiek, yy, mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Ktoś prosi, żebyście pomogli, a tymczasem nagle gdzieś znika i go nie ma i robicie roboty za niego, to, to może doprowadzić do, do tego, że nie wyrobicie się z własną robotą, będziecie sfrustrowani i niestety może to być przyczyną dosyć szybkiego wypalenia zawodowego. Także szanuj swój czas, szanuj swoją pracę, bądź koleżeńska. Oczywiście, że bądź koleżeńska, to jest praca zespołowa, ale do granic. Naucz się y, tego, że Twoja praca i Twój zakres obowiązków powinny być dla Ciebie najważniejsze. Potem, jeżeli masz czas, to oczywiście leć pomóc reszcie. Ale najpierw powinnaś zająć się swoją pracą, bo jeżeli Ty nie wyrobisz się ze swoimi pacjentami, to nikt nie zrobi tego za Ciebie. Kolejną moją radą jest to, żebyś była miła i życzliwa dla pacjentów, tak szczerze, po prostu, jak człowiek dla człowieka, jak, jak pielęgniarka do pacjenta, po prostu. Oni widzą i słyszą więcej, niż mogłoby się nam wszystkim wydawać. I rozumieją więcej, niż można by się było domyślać. Warto jest w ich oczach tworzyć ten obraz pielęgniarki taki dobry, nie jako taka wypalona zrzęda, która nic nie robi, tylko zrzędzi i przeklina do tych pacjentów i narzeka. Nie chcemy robić takiego pielęgniarstwa, okej? Chcemy być dobrym pielęgniarstwem i robić quality robotę.
Więc poświęćmy ten czas dla tego pacjenta. W końcu tam dla niego jesteśmy, tak? O to chodzi. Jesteśmy tam dla pacjenta. Jakieś tam swoje przemyślenia, czy jakieś tam swoje komentarze możemy powiedzieć za zamkniętymi drzwiami socjalnego. Możemy powiedzieć tak, żeby on tego nie słyszał. Na pewno gdyby twoja mama, babcia bądź dziadek lub ojciec leżeli na takim oddziale, to byłoby ci przykro usłyszeć, że on lub ona usłyszeli nieprzychylne komentarze na swój temat, bo na przykład leżą unieruchomieni w łóżku i trzeba było ich przebrać. To jest część naszej pracy, to jest bardzo ważna część naszej pracy i nie powinniśmy się tego wstydzić i nie powinniśmy przede wszystkim tych pacjentów traktować źle przez to, że załatwiają na przykład potrzeby fizjologiczne. I moją ostatnią radą na ten odcinek jest to, żebyś nie bała się próbować. Co mam na myśli? Jeżeli zrozumiesz, że to nie jest twoje miejsce na ziemi, że gdzieś tam jest miejsce, które będzie odpowiadać ci bardziej, bo na przykład specyfika jest nie taka, bo zespół ci nie podszedł, bo nikt nie mówi, że każdy zespół jest cudowny i kolorowy. Są też po prostu beznadziejne zespoły, gdzie się nie odnajdziesz. Nie bój się zmian. Nie bój się zostawić tego oddziału, nie bój się iść gdzie indziej. Skończyłaś pielęgniarstwo, co znaczy, że masz tyle możliwości pracy, tyle możliwości pracy daje nam pielęgniarstwo w tych czasach, że możesz być kim chcesz. Możesz pracować na oddziale, możesz pracować w przychodni, możesz pracować w zakładzie diagnostyki obrazowej, w stacji dializ, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Jest tyle miejsc pracy, że nawet, nawet nie będę tego wymieniać, bo brakłoby mi dnia. Więc jeżeli nie, nie tutaj, to gdzie indziej. Pielęgniarek brakuje wszędzie. Bardzo łatwo jest dostać pracę jako pielęgniarka, także niczym się nie przejmuj. Jeżeli faktycznie uważasz, że popełniłaś jakieś błędy, to wyciągnij z tego wnioski, ale też nie daj się, jakby nie daj się zmobbingować na przykład, nie? Nie bój się uciec i, i jeżeli nie wyjdzie ci też drugim razem, to nie bój się iść gdzieś trzeci raz i czwarty. I w końcu znajdziesz pracę, która da ci satysfakcję. Naprawdę. Nie ma co siedzieć w jednym miejscu tylko dlatego, że jest to twój pierwszy wybór. Zmiany są okej. Zmiany są totalnie okej. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jak mi poszło. Koniecznie dajcie znać, jak mi poszło, bo to był dla mnie bardzo stresujący odcinek, ale pierwsze koty za płoty. Mam nadzieję, że rozkręcę się później i mam nadzieję, że zechcecie ze mną tutaj zostać. Przede wszystkim, jeżeli jesteś świeżo upieczoną pielęgniarką bądź pielęgniarzem, życzę Ci ogromu satysfakcji z pracy. Mam nadzieję, że odnajdziesz się, że znajdziesz swoją ścieżkę w życiu i że, no i że się będziesz spełniać w tej pracy i to jest naprawdę piękny zawód. To jest naprawdę piękny zawód, jeżeli trafisz na pięknych ludzi, jeżeli trafisz na, na pracę, która sprawi Ci szczerą satysfakcję. Robisz dobrą robotę i będziesz robić jeszcze lepszą robotę. Nie daj się. Ja, ja Ci życzę naprawdę wszystkiego, co najlepsze. Życzę Ci powodzenia.
I keep going, keep going. Z mojej strony to już wszystko. Będę się żegnać razem z moim bulbozaurem. Także dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.